Siemaneczko wszystkim. Z racji tego, że ostatni okres urbexowy nam bardzo nie sprzyja, w dzisiejszym odcinku chciałbym się podzielić z Wami 5 poradami, o których warto pamiętać na Urban Exploringu. Zapraszam. Pierwszą sprawą, o której chciałbym porozmawiać, jest to wyposazenie, które powinien posiadać każdy uczestnik urbexu. A między innymi zacznijmy od podstawowej rzeczy, jakim jest obuwie. Powinno być ono z twardą podeszwą. Jak wiadomo, w każdym opuszczonym miejscu jest trochę szkła, różnego gruzu i bardzo łatwo sobie rozwalić buty, ewentualnie nogi i wtedy jest to dla nas troszkę nieprzyjemne. Kolejnym elementem naszego wyposazenia są to długie spodnie. Jak wiemy, w opuszczonych miejscach ciężko o ładną, zadbaną i krótką trawkę, także mogą się znajdować w tych różnych chaszczach, po których chodzimy, różne dziwne przedmioty, takie jak druty kolczaste oraz też groźne rośliny dla naszego zdrowia. Dlatego warto mieć długie spodnie. Kolejną rzeczą jest także latarka, która jest nieodzownym elementem każdego podróżnika i powinna być ona dosyć mocna, żeby ładnie nam oświetlało wszystko, oraz powinna dobrze trzymać bateria w takiej latarce. Do każdej latarki warto zabrać zestaw dodatkowych baterii. Jak wiemy, czasami lubi się to rozładować, a szczególnie gdy są zimne noce i urbexujemy sobie w zimę, to bardzo baterie są narażone na uszkodzenia lub szybkie rozładowywania, dlatego warto mieć kolejny komplet, żeby móc zawsze włożyć oraz też w takich sytuacjach na przykład się gdzieś zgubimy. Bardzo często też tak jest, że nie znamy budynku, bo idziemy go po prostu poznawać, eksplorować i nie znamy go na samym początku, dlatego fajnie, jeżeli byśmy mieli kolejny komplet bateryjek i w każdej chwili możemy sobie je włożyć i zapalić światełko, które jest naprawdę bardzo ważnym elementem urbexów, szczególnie w pomieszczeniach, gdzie praktycznie wszystkie okna są pozabijane deskami, żeby nie wchodzić, prawda? Chyba to każdy z nas urbexów. Kolejną rzeczą, która jak dla mnie jest bardzo ważna, jest to gaz. Akurat swój gdzieś zapomniałem w domu, więc musiałem wziąć drugi, który miałem pod ręką. Jest to bardzo ważna rzecz, dlatego że jak wiemy, w takich różnych pomieszczeniach, różnych budynkach możemy napotkać różnych niemiłych ludzi i czasami nawet jak na różnych filmach możemy zobaczyć sekty i tak dalej, co jest mało prawdopodobne, ale przezorny zawsze ubezpieczony i nawet jeżeli jakieś zwierzę nas dopadnie czy coś, możemy się zawsze tym obronić. Dlatego uważam, że każdy podróżnik powinien posiadać w swoim ekwipunku gaz, który się przydaje w wielu sytuacjach. Nie wyobrażam sobie żadnego urbexu bez plecaka, w którym powinny znajdować się przydatne rzeczy takie jak scyzoryk, dzięki któremu można na przykład wyjść z miejsc, gdzie na przykład utkniemy i znajdziemy coś pod ręką, zawsze możemy coś z tym zrobić. Mamy tam także jakieś otwieracze i tak dalej. Na przykład możemy wziąć sobie wodę gazowaną w butelce czy coś, którą możemy otworzyć potem. I to jest też kolejny element, który powinien znajdować się w takim plecaku, to znaczy woda. Bo jak wiemy, to jest podstawowy składnik naszego życia. I jeżeli gdzieś utkniemy na dłużej, to bez jedzenia wytrwamy długo, ale bez picia niestety już nie. Dlatego picie jest jednym z takich ważniejszych elementów na urbexach. Porada numer 2. Starajmy się zawsze chodzić w grupach. Może niedużych, 2-3 osoby, ale zawsze jest to bezpieczniejsze, dlatego że jeżeli coś tam się stanie, to sami po prostu nie wezwiemy pomocy, ani nie jesteśmy w stanie sobie sami pomóc na przykład w takiej sytuacji. To zawsze osoba druga czy trzecia może zawołać pomoc i wtedy przyjdą na ratunek, tak? A jak wiemy, w takich budynkach jest bardzo łatwo o uszkodzenie siebie. Na przykład dlatego, że stropy często w budynkach są przegnite i naprawdę bardzo łatwo uszkodzić sobie jakąś część ciała lub też nawet stracić życie w takich ekstremalnych przypadkach, czego oczywiście nikomu nie życzę. Jest to bardzo ekstremalny sport, wbrew pozorom, naprawdę. Porada numer 3. Pamiętajcie, nigdy nie zostawiamy samochodu w pobliżu wejścia do tego budynku, z tego względu, że jeżeli ktoś nas nakryje, a jak wiadomo większość obiektów, które eksplorujemy, jest prywatna, mamy troszkę problem, dlatego że nie mamy jak uciec z tego budynku, ani odjechać i wtedy na przykład mogą nam spisać tablicę, możemy mieć kłopoty. Dlatego starajcie zawsze się pojazd, którym przyjeżdżacie na urbex, zostawiać gdzieś dalej, najlepiej ukryć, tak? Jeżeli jest taka możliwość, bo nie wszędzie tak można. Dlatego zawsze staramy się zostawiać pojazd gdzieś dalej od wejścia do budynku. Porada numer 4. Idąc większą ekipą, pamiętajmy, żeby była ona zgrana. Tak jak mówiłem w punkcie drugim, warto chodzić w ekipie po prostu gdzieś na urbexy. Z takiego powodu, jak właśnie tam wymieniłem. I pamiętajmy, żeby dobierać sobie ludzi tak, żeby nie straszyć się nawzajem i żeby nie robić sobie jakichś dziwnych akcji nawzajem, bo jest to dosyć niebezpieczne. Na przykład ktoś może się wystraszyć i sobie złamać nogę, tak? Bo ktoś go wystraszy. A jak wiemy, w takich miejscach jest bardzo łatwo o to. I naprawdę starajmy się dobierać ludzi takich kompetentnych <laughs> do tych wypraw. Bo nie jest to zabawa, a to jest jakby hobby, tylko że dosyć niebezpieczne.
Porada numer 5 jest jedną z najważniejszych porad, dlatego że musimy się przygotować przed każdą eksploracją. I to nie chodzi mi o wyposazenie, bo o tym już powiedziałem w punkcie numer 1. Chodzi mi tutaj o to, żeby zapoznać się na przykład z topografią miejsca, do którego idziemy. Na przykład, czy nie ma jakiejś rzeki dookoła. Wiadomo, podczas ucieczki, czy podczas nawet wchodzenia do danego budynku możemy natknąć się na jakąś fosę. Szczególnie w starych zamkach czy jakichś pałacach. I było tak parę razy. Niekoniecznie z wodą, ale były. Kolejną opcją musimy się zapoznać też z informacjami na ten temat. Takimi jak historia tego miejsca lub też prawnie jak wygląda to w tej chwili, czyli kto to ma, czy ma to państwo, gmina, czy po prostu ktoś prywatny. I wtedy wiadomo, że możemy sobie na to pozwolić, żeby to zwiedzać, a jeżeli obiekt na przykład jest monitorowany lub chroniony, o czym też warto się doinformować przed wyjazdem na przykład w takie miejsce, bo na przykład jest urbex gdzieś 300 km od miejsca naszego zamieszkania, no i wtedy mamy dosyć kłopot, jeżeli pojedziemy, a się okazuje, że nie możemy tego zwiedzić, tak? Bo załóżmy jest chroniony. No to jedyną opcją chyba jest przekupienie pana ochroniarza, co czasami wychodzi, powiem szczerze, ale nie zawsze. Tak więc to była ostatnia moja porada w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie mi to w komentarzu i zachęcam do wejścia na moją stronę www.naurbex.pl. Napiszę to w opisie filmu. Oczywiście zasubskrybuj kanał, jeżeli się spodobało i odwiedź moje nowe filmy, które pojawią się tutaj. No i oczywiście kliknij suba tu. Dziękuję.